Witam was serdecznie. Robię opening jajka niespodzianki. Jak będziecie chcieli. Dzisiaj otworzę wam jajko niespodzianką jedną ręką. O, aż ucieka. I zobaczymy, dawno nie kupywałem. I zobaczymy, co jest. A, a siober nie jest tak, jak miało się zrobić. Dobra, byle jak. I zobaczymy, jaka jest zabaweczka. O, o, tu otworzymy delikatnie. O, to jest. To z-, wyrzucimy, to niepotrzebne. Papierek można zjeść, jak to woli. Nie przepadam za czekoladą. <laughs> Jaki śmiech. Otwieramy. Ucieka. Zobaczymy, co jest w środku. Jaka zabaweczka. Otwieramy. O, jakiś misio. Co to za misio? Z czym? Jakiś pędzel czy co? Co on tak stoi? A to na co? Nie wiem. Zaraz zobaczymy. Mamy tu. Jakie mamy? Mamy jakieś misia tu. A, to jakby pędzel. Jakiś dziwny pędzel. A, bo tu pędzel farba, która nie działa. Albo działa. Czekaj, obliżymy. Działa! To jest prawdziwa farba. Se palce umazałem prawie. O. Nie. Trzeba więcej naślinić. Aha, taki... A, czyli to jest prędzej prawdziwa farba. Proszę Państwa, można se pomalować. Trochę zoblizałem ją. Jak chcecie drugiego jajka niespodzianki opening, lajkujcie. To zrobię drugie opening. Do widzenia, żegnam Was serdecznie. Tu był Niko sto dwadzieścia trzy Scooby. Żegnam!